Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, jak zwykle z siedziby Mazowieckiej Regionalnej Organizacji Turystycznej, gdzie regularnie informujemy Państwa, co dzieje się na Mazowszu, a dzisiaj tę naszą pineskę jakości przypinamy przy Państwowym Muzeum Etnograficznym w Warszawie, gdzie od 16 listopada wystawa Nikifor, to F mnie tak już zmyliło, Nikifor, malarz nad malarzami, a o wystawie opowie nasz gość Alicja Mironiuk-Nikolska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Etnografka związana z muzeum od wielu lat i kuratorka tej wystawy. Pani Alicja, zanim o wystawę konkretnie, to chciałabym, bo tak sobie przypominam oczywiście Krystynę Feldman w roli Nikifora z filmu Krzysztofa Krauze i tak wydawałoby się, że my o nim sporo wiemy, że to jest jakaś postać, która w naszej świadomości funkcjonuje z jakimiś tam cechami, ale właśnie jak to jest? Czy my o nim wiemy wystarczająco dużo w Pani ocenie? <laughs>
Nie wiem, bo ludzie bardzo chętnie przychodzą na publiczność, na oprowadzania kuratorskie i tam przez godzinę opowiadam o życiu Nikifora i wydaje się, że nie wszystko wiedzą.
Mhm. No właśnie.
Bo przecież film Krzysztofa Krauze mówi o tych ostatnich latach życia Nikifora i właściwie tylko o przyjaźni Nikifora z jego opiekunem, którego otrzymał czy już pod koniec życia. A Nikifor był znany jako malarz już w okresie międzywojennym i myślę, że to jest mniej znana część jego działalności, twórczości czy życia.
Mhm. To gdybyśmy spróbowały teraz trochę tak zamarkować takie kuratorskie oprowadzanie. Wiem, że Pani już to robiła ładnych parę razy, ale jednak tak, żeby też Państwa do tego zachęcić, żeby pojawić się w Muzeum Etnograficznym, bo to też jest gratka i to też jest gratka, która jest ograniczona czasowo, prawda? Bo to jeszcze do tego dojdziemy, kiedy wystawa się kończy, ale warto już się zainteresować. To co z takich najważniejszych rzeczy, które niekoniecznie są znane wszystkim, warto o Nikiforze wiedzieć?
Przede wszystkim zaczynamy od listu takiego proszalnego. Pewnie nie wszyscy wiedzą, że już jako w młodości właściwie Nikifor większość czasu spędzał na takim właściwie żebractwie, może też przebywaniu cały czas w Krynicy, na powietrzu, na deptaku i malował cały czas, ale za te obrazy też oczekiwał, czy obrazki, datków, które miały mu pomóc po prostu w przeżyciu. Nie wszyscy wiedzą, że urodził się w 1895 roku jako syn bardzo ubogiej dziewczyny, właściwie służącej, która pracowała w Krynicy w jakichś pensjonatach. Było to dziecko panieńskie, więc ojciec nieznany. Matka była obciążona niepełnosprawnościami, podobnie jak i Nikifor, więc na pewno, jeżeli zestawimy te wszystkie fakty, to jest to taki los godny pożałowania i faktycznie trudno było funkcjonować czy dorastać nawet w takiej rzeczywistości. Matka była cały czas zajęta, więc Nikifor spędził dzieciństwo gdzieś przebywając w cerkwi, co później daje się odczuć w jego twórczości. Gdzieś błąkając się po jakichś trafikach, sklepach, kuchniach, gdzie się żywił. Gdy dorósł, zaczął też podróżować koleją na gapę, pociągiem do różnych okolicznych miasteczek. Bardzo wcześnie zmarła matka, właściwie na początku I wojny światowej, więc już jako młody człowiek, nie w pełni przygotowany do życia, taki dosyć lichej postury, musiał sobie po prostu radzić. A od początku był przekonany o swoim talencie, o tym, że właściwie chciał być malarzem, chciał malować i cały czas tylko tym się zajmował. Więc w jakiś sposób udało mu się przebić i przez tyle lat funkcjonować w sztuce i na dodatek zachwycić tak wielu przede wszystkim artystów, bo już w latach 20. został odkryty przez takiego lwowskiego malarza Romana Turyna, który przyjeżdżał do Krynicy do rodziny, rodzina miała pensjonat i zapewne otrzymywała obrazki Nikifora w zamian za posiłki, być może za udzielenie schronienia, za jakieś noclegi. I Turyn zachwycił się tymi obrazkami, bo to nie były wielkich formatów prace, malowane gdzieś na papierze, na jakichś drukach rachunków, na kartkach papieru zeszytowych, co widzimy w pracach. Tak zachwyciło go przede wszystkim pojęcie, czy właściwie umiejętność zestawień kolorystycznych, ten koloryt prac przy tak skromnych też środkach technicznych, bo Nikifor malował bardzo takimi właściwie prostymi i tanimi farbami, że postanowił tę pracę pokazać artystom, kolorystom, z którymi był związany, przede wszystkim artystom z klubu paryskiego. I za pośrednictwem Jerzego Wolfa te obrazy trafiły do Paryża, do Jana Cybisa. Były pokazywane na wystawie.
I Jerzy Wolf nawet poświęcił Nikiforowi artykuł, który zamieścił w Arkadach, w takim piśmie poświęconym sztuce w 1938 roku. Więc Nikifor był już znany, no i też przed wojną.
Mhm.
Takie mniej znany jest los wojenny, no ale gdzieś przetrwał, przechował się, ale później po wojnie też nie wiemy, że właściwie jego życie chyba biegło tak dwutorowo, bo z jednej strony już w 1947 roku w Przekroju ukazał się taki artykuł o Nikiforze napisany przez naszego wybitnego poetę Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, więc Przekrój był takim pismem, które czytała inteligencja też i więc tutaj zainteresowali się nim znowu artyści tacy jak Tadeusz Kulisiewicz, Alfons Karny, a z drugiej strony Nikifor był też Łemkiem, co spotkało się z pochodzenia łemkowskiego i mimo tych różnych ograniczeń fizycznych, był wraz z Łemkami w ramach akcji Wisła dwukrotnie deportowany z Krynicy.
Mhm.
Na ziemię odzyskane wracał, więc ten los był no, trudny. I hart ducha, że już sobie od młodości właściwie radził z tymi wszystkimi przeciwnościami sam na świecie, bez właściwie żadnego zaplecza, no to jest chyba bardzo, bardzo fascynujące i też to, że właśnie wokół Nikifora też narosła taka pewnego rodzaju legenda, bo niewiele wiemy z przekazów jego osobistych, właśnie bo z racji tej niepełnosprawności trudno było się porozumieć.
Tak.
Można było go zrozumieć, ale wymagało to pewnej uwagi i wysiłku ze strony słuchaczy. Więc to jeszcze kilka takich legend czy mitów, które związanych z życiem takim przedwojennym, które opowiadają badacze o tym, że został gdzieś zabrany do Krakowa na 2 lata przez jakichś artystów, miał być kształcony w akademii, po 2 latach wrócił, że jego ojcem miał być jakiś wybitny malarz krakowski. Ludziom z epoki wydawało się to niespotykane, że ktoś o tak właściwie skromnym pochodzeniu mógł zostać obdarzony tak olbrzymim talentem i właśnie malarskim, więc szukano jakiegoś uzasadnienia.
Mhm. Jakieś mity się tworzą w takich sytuacjach, kiedy mamy jakąś niewiadomą, powiedzmy, <laughs> prawda?
Tak się tworzą. Tworzą się i później są, ja to mówię z przymrużeniem oka i właściwie z takim w nawiasie, w cudzysłowie, dlatego że one są niepotwierdzone.
Mhm.
No, kolejni badacze, kolejni opisują te historie, też zastrzegając, że no to są niesprawdzone, nie zawsze niesprawdzone rzeczy i możemy się domyślać z jakichś wydarzeń albo jakichś faktów, bo na przykład w skrzyni Nikifora, którą właściwie to posiadał i on się, jego zawartość tej skrzyni to były najcenniejsze skarby.
Mhm.
Po jego śmierci odnaleziono część takiego katalogu projektów architektonicznych francuskich, który z końca XIX wieku, a drugą część w jednej z bibliotek krakowskich po śmierci Karola Stryjeńskiego ona została przekazana, więc zestawiono te dwie części, te dwa fakty i tutaj na potwierdzenie tego próby no, kształcenia Nikifora.
Mhm. Mhm.
Też to, że Nikifor mówił o sobie, używał takiej pieczęci Nikifor Matejko, też, że porównywał się do tego najwybitniejszego polskiego malarza, uważał się za równego. No też musiał gdzieś zobaczyć te obrazy Matejki, więc prawdopodobnie właśnie w Krakowie, no ale cały czas ten cudzysłów dajemy.
Tak, jest to jakaś niewiadoma, <laughs> która no, pewnie nie zostanie potwierdzona, ale oczywiście to dodatkowo jakoś tam dodaje kolorytu.
Tak.
A co na wystawie Nikifor Malarz nad malarzami można zobaczyć?
Na wystawie pokazujemy głównie nasze zbiory. Nasze muzeum posiada 132 prace z różnych okresów, także przedwojenne z kolekcji wspomnianego już przeze mnie Jerzego Wolfa, który podobno właśnie zakupił od Romana Turyna wszystkie prace, bo Turyn nie miał za co wrócić po prostu z Paryża do domu, więc być może to są część tych prac.
Mhm.
Mamy też prace z takiego przekazu, ponad 50 prac przekazu Ministerstwa Kultury i Sztuki, które w latach 50., gdy Nikifor już zyskiwał sławę, gdy zainteresowali się nim artyści, ale też tacy marszandzi, właśnie historycy sztuki Ella i Andrzej Banachowie z Krakowa, którzy zaczęli też pokazywać pracę Nikifora za granicą, na wystawach zagranicznych, więc ministerstwo wtedy dokonywało zakupów sztuki współczesnej. Później także mamy też pracę z kolekcji Zygmunta Stępińskiego, architekta, który zainteresował się właśnie tymi tematami architektonicznymi Nikifora, więc
Mhm.
To są bardzo, bardzo ciekawy zestaw prac. Drugi pod względem ilościowym największy jest Muzeum w Nowym Sączu, ale co jest szczególną wartością tej wystawy, bo już nasze prace były pokazywane, ale po raz pierwszy prezentujemy prace z kolekcji właśnie Alfonsa Karnego, które prawdopodobnie Karny wybierał z tej skrzyni u samego Nikifora prace, miał ich 200. My otrzymaliśmy od spadkobierców Karnego w depozyt, czyli na czasowe przechowywanie, ale z możliwością właśnie prezentowania na wystawach, też opracowań naukowych prace i pokazujemy na tej wystawie właśnie te obrazy.
Mhm.
One są szczególnie piękne, bo były rzadko pokazywane. Opiekowała się nimi siostrzenica Karnego Danuta Wróblewska, znana historyczka sztuki, też kuratorka Galerii Kordegarda, więc dbała o nie bardzo, więc zachowały ten piękny koloryt, natężenie, taką właśnie aksamitną barwę.
Mhm.
Piękne naprawdę są i warto je zobaczyć, no bo one są na chwilę, na chwilę.
Mhm. Tak. No to ja powiedziałam gratka, oczywiście tak trochę upraszczając to wszystko, ale rzeczywiście to jest wystawa, którą na pewno nawet nie tyle warto, co trzeba zobaczyć, nie tylko ze względu na tę akurat grupę obrazów, o których Pani przed chwilą powiedziała, ale to właśnie wspomniałam o tym, że oczywiście no, jak każda wystawa, ta się też kiedyś skończy, ale też wyczytałam w informacjach dotyczących wystawy, że to no między innymi właśnie z tego powodu, że też nie mogą one, te prace być wystawione tak długo. Czy ja to dobrze jakoś łączę ze sobą? Czy...
Dobrze, bardzo dobrze, dlatego że wszystkie prace są na podłożu papierowym.
<laughs> Mhm.
Farby olejne, akwarela, gwasz, kredka czasem, więc one nie mogą być zbyt długo eksponowane. I tak prezentujemy 3 miesiące.
Mhm.
Ostatnio koleżanka konserwatorka powiedziała, że powinny być tylko 6 tygodni, więc to już w ogóle bardzo, bardzo krótko, bo zorganizowanie wystawy to jest nakład nie tylko pracy, ale i środków.
Aha.
I zrobiliśmy ją dzięki wsparciu Fundacji PZU i naszego organizatora, czyli Samorządu Województwa Mazowieckiego, no ale na 6 tygodni to byłoby zbyt no, zbyt okrutne i dla widzów, podejrzewam, i dla naszych też sponsorów.
Mhm. Tak.
Dodatkowo też minusem, no, przede wszystkim dla zwiedzających, takim utrudnieniem jest słabe oświetlenie wystawy.
Mm.
One nie mogą mieć naświetlenie tylko światło do 50 luksów, żeby po prostu te kolory nie płowiały. I zdajemy sobie sprawę z tego, mamy uwagi liczne, że jest za ciemno, że nie można zobaczyć, ale bardzo zależałoby mi na tym, żeby goście nasi zrozumieli, że chcemy je pokazywać też potomnym, innym pokoleniom, może już ktoś po nas, ale żeby one zachowały tę świeżość, żeby nadal zachwycały, tak jak dzisiaj zachwycają.
Jasne. Mhm. Dobrze, że Pani o tym wspomina, to proszę pamiętać, będąc na wystawie, że rzeczywiście to światło jest takie z jakiegoś powodu. I po tym wątku też chciałabym z takich organizacyjnych także, ale myślę, że bardzo ważnych, zwłaszcza w kontekście tego, że też i matka Nikifora, czy sam Nikifor był osobą z jakimiś obciążeniami, niepełnosprawnością, z niepełnosprawnościami, też jest i wiem, że Pani na tym też bardzo zależało, żeby ta wystawa była dostępna na przykład dla osób niesłyszących, ale też dla osób niewidzących. Jest możliwość dotknięcia kilku prac, czy są specjalne modele zrobione, które no, jakoś oddadzą to, co na tych obrazach można zobaczyć.
Współpracujemy z Fundacją Dostępnej Kultury Wizualnej Wielozmysły i przygotowała fundacja 8 takich ścieżek audiodeskrypcji, które mówią o wystawie, ale i o konkretnych obrazach i one są dostępne na naszej stronie internetowej.
Mm.
Można je odsłuchać, ale także dwie tyflografiki. I bardzo ciekawe są to tyflografiki, które przedstawiają konkretne prace Nikifora i autorki postanowiły pokazać nie tylko kształt, no właśnie to, co jest na obrazie, ale także pokusiły się o stworzenie takiej właściwie wrażenia faktury, bo akurat na jednej z nich jest przedstawienie willi, a u Nikifora często widzimy z kominów dym taki ulatniający się, więc jak przedstawić dym, żeby ktoś mógł dotknąć ten dym, więc robiły takie właściwie mgiełki z waty, które przedstawiają drzewka, też z fakturą.
Aha.
To inaczej niż widziałam w innych muzeach, tyflografiki po prostu odlane z masy jakiejś plastycznej i pewnie dla osoby niedowidzącej to bez znaczenia, że one były szare, ale tutaj też dla prowadzących no to jest taka przyjemność, bo one są i kolorowe i z różnych materiałów i tak jak widziałam, podobają się zwiedzającym, bo fundacja przeprowadza już takie specjalistyczne, właściwie dedykowane oprowadzanie.
Mhm. Mhm.
My jeszcze będziemy, też zaprosiliśmy do współpracy właśnie taką fundację Leny Grochowskiej. To jest fundacja, która organizuje, współpracuje z twórcami niepełnosprawnymi, organizuje plenery, ale organizuje też taki konkurs Szukamy Nikifora. Więc no, też czekamy, mają przyjechać, no, to fundacja ma siedzibę w Siedlcach, więc czekamy po świętach, przyjadą do nas na zwiedzanie.
Mhm. To tak, ale rzeczywiście jak Pani mówiła o tych fakturach i o tej dbałości twórczyń tych modeli dla osób niedowidzących, to pomyślałam sobie, że to rzeczywiście w przypadku Nikifora i tej kolorystyki to fajnie, że jakaś taka próba, bo to rzeczywiście jest bardzo, bardzo istotne. No to jeszcze powiedzmy, Pani Alicjo, kiedy wystawa się kończy? Do kiedy mają Państwo czas na to, żeby koniecznie zobaczyć?
Wystawa kończy się 27 lutego i zaplanowaliśmy jeszcze, teraz modne są takie finisaże, więc zaplanowaliśmy na tydzień kończący wystawę.
Mm.
To nie tylko ta, bo jest jeszcze druga, koniec drugiej wystawy, Fotogawęda Mieczysława Cholewy przedstawiająca taką kreację właściwie regionalisty i więc tutaj dwie wystawy kończymy i zaplanowaliśmy cykl oprowadzań, ale także w weekend chciałabym zorganizować debatę ze znawczynią Nikifora, tutaj wieloletnią kustoszką naszego muzeum, panią Jadwigą Migdał i panem Bogdanem Karskim, którego interesuje specyficzna część, warstwa tej twórczości, bo jak wiemy, Nikifor jest jednym chyba z najczęściej fałszowanych artystów. Więc, a pan Karski interesuje się od lat tym i zbiera, porównuje, więc chcę porozmawiać z nim o tym, a dodatkową atrakcją mają być filmy. W 50. latach Jan Łomnicki nakręcił taki krótki metraż, 6 minut trwa ten film, Mistrz Nikifor, znakomicie w tej chwili przez wytwórnię filmów fabularnych i dokumentalnych zdigitalizowany, więc ma świetną jakość. Chcę pokazać i fragmenty kronik, na przykład Nikifor w Warszawie. Nikifor jest w rodzinie, w domu państwa Banachów, więc to taka atrakcja, myślę, że będzie dodatkowa, bo to nie kreacja Krystyny Feldman, ale prawdziwy, prawdziwy Nikifor.
Mhm. Jasne. Tak, no to brzmi fantastycznie i oczywiście zachęcamy bardzo do tego, żeby Muzeum Etnograficzne w Warszawie odwiedzić i tę wystawę Nikifor, Malarz nad malarzami koniecznie zobaczyć.
A potem ewentualnie się jeszcze właśnie przy okazji finisażu z tymi wszystkimi wydarzeniami, o których Pani powiedziała, zapoznać. Ale coś Pani jeszcze przyniosła, Pani Alicjo?
Tak, wydaliśmy, ponieważ tylko tyle mogliśmy zrobić na razie, to wydaliśmy taki informator o Nikiforze z tekstem właśnie Jadwigi Migdał i pocztówki.
Mhm.
Co prawda całe szczęście, wydawało nam się, że wystarczy to nam na cały czas trwania wystawy, ale przy tej liczbie gości, którzy nas odwiedzają, znaczy jesteśmy oczywiście bardzo wdzięczni, to bardzo szybko nam się te materiały rozchodzą, tak, dlatego że są to bezpłatne wydawnictwa.
Aha. Haha. <laughs> Czyli trzeba się spieszyć. <laughs> Mhm. Bardzo dziękuję. W takim razie jeszcze raz zapraszamy.
Dziękuję i zapraszamy.
Bardzo się cieszę, że mówi Pani o tym, że rzeczywiście jest sporo gości, sporo oglądających i zwiedzających, bo to zawsze cieszy.
Bo to dla gości robimy też, między innymi właśnie dla gości i to ta wystawa, bo ona jest taką pierwszą z cyklu takich wystaw, które sobie wymyśliłam, monograficznym, bo w 2025 roku chciałabym, żeby była u nas taka duża retrospektywa Talent, Pasja, Intuicja, ale to też jest taka trochę wystawa dająca oddech w czasie pandemii, bo taka kojąca, taką miałam właściwie ideę, żeby dać ludziom trochę radości.
Tak, no właśnie. To zawsze bardzo cieszy. Mm. Tak. Mhm. Mhm. Bardzo dziękuję i w takim razie jeszcze przy okazji tak umówię się z Panią na kolejne spotkania tutaj u nas w Mazowieckiej Regionalnej Organizacji Turystycznej na temat kolejnych wydarzeń w Państwowym Muzeum Etnograficznym w Warszawie. Możemy?
Zapraszamy, w przyszłym roku chcę zrobić malarki warszawskie.
Ach, to fantastycznie. No, już jesteśmy umówione, Pani Alicja. Alicja Mironiuk-Nikolska. Bardzo dziękuję za to spotkanie dzisiaj u nas.
Dziękuję także, dziękuję Pani, dziękuję Państwu.
I dziękuję również Państwu za uwagę. Jesteśmy, co dzieje się na Mazowszu, informujemy o tym regularnie Państwa, ale myślę, że już w nowym roku się spotkamy, 2022, więc na ten czas świąteczno-noworoczny wszystkiego najlepszego od całej naszej ekipy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.